Wierzę, że jestem w najlepszym momencie w całym moim życiu. Myślę, że to dzięki temu, że w końcu znajduję przestrzeń na to, żeby być dla siebie uważnym i wyrozumiałym. Mam przestrzeń na to, żeby realizować te marzenia, które miałem za dzieciaka, którego uciszałem um, odkąd orientowałem się, że jednak nie jestem chłopcem i cały świat każe mi być dziewczynką. I think before, um, I was like so distant from jest taki moment, kiedy granica między tym, co jest przed i co po, się zaciera, kiedy ciężko stwierdzić, czy coś jest jeszcze elementem tranzycji, czy już naturalnym procesem dojrzewania, starzenia się. Myślę, że wszyscy jesteśmy zawsze w jakimś w ciągłym mm. procesie tranzycji hmm. Hmm. może nie powinno się zmienić w sposobie jakim opowiadamy o transpłciowości oczywiście kiedy mówimy o osobach transpłciowych bo każda osoba transpłciowa ma powinna mieć przestrzeń i możliwość opowiadać o swojej tranzycji dokładnie tak jak ją czuje może powinno się zmienić bardziej to jak o niej słuchamy making illness when it's not and it's just like różnych Myślę, że można zakochiwać się w samym sobie tyle razy, ile razy można zastanawiać się nad tym, kim jesteśmy. Ile razy zdołamy dać sobie przestrzeń na poszukiwania, eksplorację. Ile razy można pokochać samego siebie? Myślę, że tyle razy, ile utraciło się w siebie wiarę i jeden raz więcej. Ja just try to. what makes me happy and fulfills my needs without like hurting anyone else.